Sprawdzamy jakość domofonu. Można do trzech policzyć?
Raz, dwa, trzy.
Okej, jeszcze proszę powiedzieć słowo pazucha.
No w sumie domofon dobrze działa.
No ale musimy sprawdzić, czy na pewno wszystko, czy, czy nie ma zakłóceń.
No chyba ja dobrze.
No dlatego sprawdzamy, dlatego jeszcze pani powie słowo pazucha.
Co mam powiedzieć?
Pazucha.
Pazucha.
Bardzo dobrze, dobrze. Wszystko działa, rewelacja, idealnie. Miłego dnia życzę. Tak. Dzień dobry, sprawdzamy test domofonów. Mógłby pan dmuchnąć? Jeszcze raz, proszę. Dobrze, bardzo dobrze. Pan jeszcze powie słowo odkurzacz.
Odkurzacz.
Jeszcze raz.
Odkurzacz.
Dobrze, bardzo dobrze. Piątka z plusem. Domofon bardzo dobrze działa. Miłego dnia życzę. Dzień dobry, test domofonów. Czy mógłby pan dmuchnąć? Jeszcze głośniej, proszę. Dobrze, pan powie teraz słowo patelnia. Jeszcze raz. Dobrze, bardzo dobrze. Szóstka z plusem. Wszystko działa idealnie. Nie musi pan się martwić. Miłego dnia. Dobra, sprawdzamy domofony. Proszę dmuchnąć. Głośniej jeszcze. A proszę powiedzieć domofon, słowo domofon.
Domofon.
Pani jeszcze powie, mam sprawny domofon.
Mam sprawny domofon.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Ale on, on jest faktycznie sprawny?
Tak, dlatego sprawdzamy, wszystko działa.
Ja rozumiem, ale pan słyszy wszystko na dole?
Tak, ja wszystko słyszę.
Dobrze.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.
Dziękuję, miłego dnia, do widzenia.
Dzień dobry, sprawdzamy jakość domofonów. Proszę dmuchnąć. Proszę dmuchnąć, sprawdzamy jakość domofonów. Jeszcze raz. Ostatni raz, tak mocno. Bardzo dobrze, dziękuję za dmuchanie balonika. Życzę miłego dnia. Domofony. Proszę policzyć od jeden do trzech. Dobrze, a proszę podskoczyć jeszcze. Dobrze, świetnie. Wszystko działa idealnie. Czy mógłbym u pani domówkę zrobić? Bo ja właśnie szukam miejsca, bo urodziny mam jutro. Ja bym zap- zapłaciłbym.
No raczej nie.
Nie no, proszę pani. My będziemy cicho, o dwudziestej drugiej skończymy.
No nie.
Na pewno.
Na pewno.
Szkoda. To miłego dnia życzę. Jakość domofonów. Proszę do trzech policzyć.
Jeden, dwa, trzy.
Bardzo dobrze. Teraz proszę powiedzieć, to cóż, że ze Szwecji.
Panie, co pan zrobił to ze Szwecji, no?
Dobrze, bardzo dobrze. Domofon działa, rewelacja, ja panią bardzo dobrze słyszę. Wynajesz na domówkę. Bo ja urodziny jutro mam.
Ale to jest jakiś żart? Co za pomyłka?
Nie, naprawdę, no, ja szukam, bo wszystko zajęte, wszystkie sale. Ja dopłacę dużo pieniędzy.
Jaki pokój?
No u pani pokój. Będziemy grzeczni. Do dwudziestej drugiej, koniec imprezy.
Proszę pana, ja jutro mam ślub. Pan chyba oszalał.
Dzień dobry, sprawdzamy jakość domofonów. Proszę do trzech policzyć.
Raz, dwa, trzy.
Dobrze, bardzo dobrze. Proszę powiedzieć jeszcze słowo Sigma.
A o co panu chodzi?
Sprawdzamy jakość domofonu, czy wszystko dobrze słychać.
Po co?
No, takie zadanie dostaliśmy, że mamy sprawdzić.
Od kogo?
Ocena domofonu po prostu, na, na ulicy Armii Krajowej.
Halo?
Ja nie zlecałem, jestem administratorem budynku, nie zlecałem żadnych, sprawdzania żadnych domofonów. Proszę sobie odpuścić takie numery. Dobrze?
No takie dostaliśmy polecenie, no.
Od kogo pan dostał takie polecenie?
No od przełożonego.
Przełożonego? A kim jest pana przełożony?
No mój tata.
A twoja, pan tata kim jest?
No on jest szefem tutaj, wszystkich szefów.
Czego?
Wszystkich szefów.
Tak? Ja, ja, ja jestem nad szefami wszystkich szefów.
No to pan przebił, wygrał pan.
No. O co panu chodzi z tym domofonem?
Dobrze, do widzenia.
Tak, halo?
Dzień dobry, kontrola domofonu. Proszę dmuchnąć.
Kto, przepraszam?
Kontrola domofonów.
Telefonów?
Dom, domofonu, proszę, proszę dmuchnąć.
Domofonów? Dobra, okej, proszę.